Dzień dobry, to jest Życie, czyli seria, w której opowiadam wam o moim nędznym życiu. Jako że jestem już no nie pierwszej młodości i Thanatos mi co drugi dzień pocztówki wysyła, nadeszła chwila pewna niczym naprawa samochodu, gdy w życiu się zacznie układać. Mianowicie komisja wojskowa. Gdy dostałem list z wezwaniem, napisałem coś, co z delikatnym przymrużeniem oka można nazwać piosenką, więc zostańcie do końca. Wszystko zaczęło się o 8:00. Poszedłem tam, gdzie chłopiec staje się mężczyzną. Chociaż chyba nie wypada tak mówić. Osoba człowiekiem. Helikopter zostaje bojowym. Mniejsza. Spotkałem kilka znajomych osób, z czego niektórych nie widziałem od dość dawna, co stanowiło jedyny pozytyw tejże sytuacji. Po chwili żołnierz zabrał nas na zaplecze, jeszcze nie pojedynczo. I zapoznał z propagand, znaczy zaletami służby wojskowej. Później poszliśmy się rejestrować. I trafiłem krytyczne zwycięstwo, gdyż z dwóch możliwych stanowisk dostałem takie z jakże urodzajną panią. Swoją drogą pytała mnie o numer, ale dalej czekam, aż zadzwoni. Potem propagandy ciąg dalszy i wypełniło się. Trafiłem do psychologa. Tam trzeba było wypełnić krótką ankietę, po czym typ pytał, czy chcecie coś dodać do ów ankiet i czy chcecie iść do wojska. Jeżeli chodzi o samą ankietę, pytania dotyczyły głównie chorób w rodzinie i nastroju. A i jeżeli chodziliście wcześniej do psychologa, to powinniście znać dokładną datę początku i końca terapii, a potencjalne choroby istnieją tam tylko jeżeli macie przy sobie papiery. Po ponownej dawce propagandy, której na tym poziomie już nikt nie słuchał, w szczególności, że mogliśmy w tym czasie normalnie między sobą rozmawiać, nastał czas szaleństwa i czas pogardy. Kontrola lekarska. Co prawda słyszałem już, że legendy nie są prawdziwe, jednak gdzieś z tyłu głowy pozostawał lęk. Kolejni ludzie byli proszeni, a ja postanowiłem udać się oblać całą tą sytuację. Co prawdę mówiąc, nie było zbyt mądre z taktycznego punktu widzenia. Nagle zostałem wezwany. Byłem piąty. Pielęgniarka kazała mi się rozebrać, po czym sobie poszła. Nie powiedziała, ile warstw mam zdjąć z mego jakże jędrnego ciała, a jako że od ludzi odgradzał mnie jedynie parawan, postanowiłem ograniczyć się do butów. Czekałem, nagle wróciła pielęgniarka i powiedziała, że jest przerwa, więc muszę czekać. Czekałem i na szczęście został ze mną kolega, który był już po wszystkim, więc właściwie to nie musiał. To też pozdrawiam. Siedzieliśmy tam ponad godzinę, gdy zostałem wezwany. Wszedłem za parawan i się rozebrałem. Ale tylko do majtek. Po czym poszedłem na kontrolę. Stanąłem pod ścianą, odwróciłem się. Nagle poczułem delikatnie wilgotny palec, który z wielce satysfakcjonującą, wybaczcie zły scenariusz. Więc miałem tam kontrolę wzroku, mierzone ciśnienie, sprawdzaną wagę i wzrost.
I to wszystko. Dlaczego kazali się do tego rozbierać? Nie wiem, choć się domyślam. A jak chodzi o kategorię, to dostałem A. Chociaż mam kręgosłup prosty jak słup, w który pierdolnął Boeing. No więc to by było na tyle. Jeżeli byliście już na komisji, możecie napisać, czy sprawdzali wam jajca i ja miałem szczęście, czy ta praktyka została już całkiem wypleniona. Raczej obstawiam to drugie. Poza tym powodzenia na maturach, kto tam pisze. Jestem w tym z wami, także ten system na tym chuja wartym papierze, co by ballady śpiewali o naszym wyczynie, a tym z komisji gacie z wrażenia do chuja pospadały. Kocham was i jeszcze raz powodzonka. A teraz piosenka.
Był to dzień radosny. Początek nadszedł wiosny. Do domku wróciłem. I lista zobaczyłem. Pielęgniarek z graja. Mi będzie macać jaja. Bo taki to jest kraj, że robią przegląd jaj. Nadszedł dzień badania. Koniec już czekania. Gabinet odwiedziłem. I babę zobaczyłem. Na ręce se splunęła. I się uśmiechnęła. A gdy się spojrzała, to mi zwiędła pała. Portki swe ściągnąłem. Z przepoconym czołem. Fiuta zobaczyła. I ręką podważyła. Złapała jakże czule. Za obie moje kule. Potem tylko drwiła. Stuleja i kiła. Do wojska mnie nie dali. Bo się trochę bali, że się tam odważę. I żołnierzy zarażę.